Jesień to szczególna pora roku dla pacjentów z P O H P. Kojarzy nam się zwykle z piękną, złotą jesienią. I to jest pierwszy scenariusz i taki najpiękniejszy. Łatwiej się ćwiczy, dlatego że jest nie tylko kolorystyka piękna, która jak gdyby poprawia nastrój. Temperatura nie jest tak wysoka, a więc też łatwiej wyjść na spacer i, i być aktywnym. Poza tym coraz częściej spostrzega się też osoby, nie tylko chore na P O H P, ale przede wszystkim wiele osób, które zaczynają być aktywni w terenie.
Pierwszy raz zaczęłam chodzić z kijkami praktycznie tu. Całe ciało pracuje, wszystkie mięśnie. Dlatego się przekonałam właśnie z kijkami, będąc tu właśnie na rehabilitacji.
Chcielibyśmy, żeby pacjenci wykorzystywali Nordic Walking, kije, które angażują na górny tułów, klatkę piersiową do, do wysiłku. W dalszym ciągu zachęcamy do jazdy na rowerze, w dalszym ciągu na, zalecamy regularne spacery kilka razy w tygodniu. W dalszym ciągu chcemy, żeby tej aktywności na świeżym powietrzu było jak najwięcej do momentu, kiedy, kiedy rzeczywiście pojawi się ta zima.
No jesienią, jak jest piękna pogoda, dużo chodzę, dużo spaceruję, przebywam na działce, w parkach, ale jak jest tylko wiatr, zimno, to już z domu nie wychodzę.
Okres, kiedy jest zimno, chłodno, pada deszcz, jest mglisto, to zwykle jest ten czas, kiedy pacjenci przebywają w domu. Boją się przede wszystkim zaostrzeń. Nawet jeżeli pacjent przebywa w swoim własnym mieszkaniu, to również ten czas może wykorzystać na ćwiczenia, ćwiczenia fizyczne, na trening siłowy, wytrzymałościowy w swoim własnym mieszkaniu, czyli rotor, który pozwala na ćwiczenie rąk i nóg, jak i również ciężarki, które powin-, które powinien wykorzystać do ćwiczeń siłowych.
Ruch dla pacjenta z P O H P jest najlepszym lekarstwem. Nas interesuje bardzo to, żeby pacjent mógł jak najwięcej, żeby męczył się jak najmniej i żeby aktywizował się jak najczęściej, po to, żeby tych zaostrzeń w przebiegu tej choroby było jak najmniej.
Często miałam zapalenie oskrzeli, często byłam na antybiotykach. I w ogóle jak była taka pogoda jesienią w ogóle, brzydka, deszcze, mrzawki, mgły, to po prostu brakowało powietrza.
I to właśnie się przyczyniło, że ja łapałam często infekcje, ale nie miałam temperatury. To jeszcze bardziej potęgowało to, że ja nawet nie wiedziałam, że mam zapalenie oskrzeli czy zapalenie płuc.
To rzeczywiście spostrzegamy, że tych zaostrzeń jesienią jest wyraźnie więcej, zaostrzeń, które wymagają hospitalizacji. I ważne jest, żeby nie dopuścić do zaostrzenia. Pierwsza to przyjmowanie systematycznie leków, leków wziewnych, leków rozszerzających oskrzela, bronchodilatatorów. I to jest najważniejsze, żeby leczenie było prowadzone systematycznie. Bardzo ważne dla pacjentów z P O H P, zanim rozpocznie się okres zaostrzeń, jest przy-, profilaktyka zaostrzeń, a więc sezonowe szczepienia przeciwko grypie, przeciwko pneumokokom, no i teraz obecnie przeciwko SARS-C o V dwa.
Chodzę wszędzie pieszo. Staram się jak najmniej samochodem. W domu też nie korzystać z windy, tylko ze schodów. Gdziekolwiek jestem, gdzie jest winda, to idę przede, przede wszystkim schodami.
Trzeba zwracać uwagę na alarmy, które są podawane przez różne służby, pokazujące, jak wysokie jest stężenie zanieczyszczeń w powietrzu i wtedy pacjenci z P O H P powinni nie wychodzić ze swoich domów, kiedy wysokie jest stężenie zanieczyszczeń.
Jesienią, jak się robi tylko zimno, co są włączane kaloryfery, to my mamy wyłączone w sypialni, w kuchni, tylko mamy włączone leciutko w salonie i w łazience. A przede wszystkim stosujemy jakieś nawilżacze. No a tak się lżej oddycha, jak jest wilgotniejsze powietrze.
Zanieczyszczenia powietrza to nie tylko, y, są na zewnątrz, ale także w własnym mieszkaniu. Y, narażeniem może być narażenie na palenie bierne, na aktywnych palaczy. Ważne są też zanieczyszczenia ze środków chemicznych, środków czyszczących, jak również konieczne jest codzienne wietrzenie pomieszczeń, y, tam, gdzie przebywają pacjenci.